Razem z M C K-iem, czyli Miejskim Centrum Kultury, postanowiliśmy zorganizować y, imprezę masową, czyli projekt O C. Y, dlatego, że cieszy się bardzo dużą y,
Zainteresowanie.
obecnością, jak i zainteresowaniem
Teraz e, informacja, na którą na pewno wielu z Was czekało. E, Dostawaliśmy tutaj już bardzo dużo zapytań, no ale niestety trzymaliśmy się e, tutaj planu. Dzisiaj e, dosłownie godzinę temu już oficjalnie została podpisana umowa z artystą. Także serdecznie byśmy tutaj Państwa chcieli poinformować, że artystą na, na projekcie O C za tydzień będzie
w projekcie.
ósmego lutego.
ósmego lutego,
ósmego lutego o
O dziewiętnastej.
będzie o dziewiętnastej.
dziewiętnastej, osiemnasta otwarcie jest bramek.
Tak. Uwa- <laughs> Dokładnie.
Przedział wiekowy piętnaście dwadzieścia jeden.
Bilet normalny trzydzieści złotych z ostrą kartą dwadzieścia pięć. Będzie, uwaga, uwaga, blacha dwa jeden jeden pięć.
jeden pięć.
Także myślę, że dla wielu osób jest to fajna, e, fa-, fajna inicjatywa, fajny raper.
Inicjatywa, jak i fajny artysta.